Ta wystawa miała swój początek w lutym tego roku. Przez pół roku była w Muzeum Diecezji Gnieźnieńskiej i drugą swoją odsłonę ma w Muzeum w Częstochowie. Chciałem, żeby ludzie nie musieli jechać trzysta osiemdziesiąt kilometrów, tak jak ja, w jedną stronę, żeby to wszystko przyjść, zobaczyć, ale żeby zobaczyć je tu na miejscu w Muzeum Jana Pawła drugiego w Częstochowie. trzydziestu artystów wystawia trzydzieści cztery obrazy. Zachwycające, piękne. Moja kompozycja ułożenia tego wszystkiego, robiłem to przez trzy dni, żeby Państwo mogli to godnie zobaczyć, a przede wszystkim, żeby miało to sens. Mnie zachwycił obraz pana Pawłowskiego pod względem kunsztu malarskiego i, i dopracowany do szczegółów, ale pod względem takim przekazu niesamowitym obrazem jest obraz pana profesora Czesława Dźwigaja z Krakowa, profesora, który znam, którego znam przede wszystkim jako medaliera i rzeźbiarza, a tu portret malarski. Powiem Państwu o nim, bo jest niesamowity. To jest układ czterech obrazów w jednym i mamy Polskę, jej chrzest, potem Polska od morza do morza, Polska Królewska, ta w największym rozkwicie, rozbiory i czasy współczesne, i druga wojna światowa, i zabór carski, zabór związany z towarzyszem Leninem i czasy współczesne, trudne, a jedno bardzo ciekawe. Ciekawość tej wystawy, myślę, spowoduje to, że Państwo przyjdą do nas, zobaczą. Jest tylko przez trzy tygodnie, pojedzie dalej w świat, ale zachwyca, tak jak i występ zespołu Chóru Pochodnia, który specjalnie na tą dzisiejszą uroczystość przygotował zestaw kilkunastu utworów, ale przede wszystkim będzie wykonywany na koniec hymn tysiąclecia. Nie wiem, nikt nie wie, że oni również dostaną medal tysiąclecia. Byłem pomysłodawcą, żeby właśnie to chór Pochodnia uzyskał medal, który dzisiaj, jak Państwo widzicie, dumnie wisi na mojej klapie. Za Pana obecność, za to, co robicie dla Częstochowy, bardzo dziękuję. I mówił Jan Paweł drugi, przyjdźcie zaś, i ja to powtarzam, przyjdźcie zaś, czekam. Panem Bogiem.